Mogłem i powiedziałem ci, że jeśli nie powiemy dokładnie na antenie, co zrobiłeś, co cię kręciło i dlaczego, i dojść do, na koniec, do tego, jak to źle wyszło i że jakbyś mógł to cofnąć, to nie będzie żadnej rozmowy, no.
Dobra, dzięki, Paweł, starałem się chociaż.
No, słabo. Trzymaj się, pa. Kochaj albo rzucaj. Vox F M. Hokus pokus i te rzeczy. Jest, jest wszystko okej. Zapomniałam.
Tak, niemożliwe rzeczy owszem i Pawelec załatwia od ręki, no ale no cuda to czasami niestety to nie, nie ma rady.
Historia ku przestrodze innych będzie na naszej